Witaj, zapraszam Cię do rozmów o książce Doroty Czyszczonik. Przestrzenie istnienia. Usiądź wygodnie i posłuchaj.
Dziś na warsztat bierzemy tekst, który od samego początku rzuca rękawice. I to wszystkim tym popularnym poradnikom, coachingowym sloganom. Mamy przed sobą wstęp do książki Przestrzeń istnienia Doroty Czyszczonik, znanej pewnie niektórym z bloga Dorota Tu i Tam. I autorka stawia tezę, że takie hasła, wiesz, możesz wszystko, jeśli tylko chcesz. To jest pułapka.
To jest bardzo, bardzo odważne postawienie sprawy. Żyjemy w kulturze, która mówi nam non-stop, że jesteśmy kowalami własnego losu, prawda? Że wystarczy pozytywne myślenie i silna wola.
A świat stanie przed nami otworem. Dokładnie. A autorka zaczyna od stwierdzenia. Popatrz, urodziłeś się. I mogłoby się wydawać, że to wystarczy.
I od razu dodaje, że to nieprawda. To jest jak zderzenie z murem. Szczególnie dla kogoś, kto jest karmiony właśnie taką, no, optymistyczną narracją.
Właśnie. Ona pyta wprost. Czy na pewno każdy schodzi na ziemię z czystą kartą?
I to jest, no, fascynujące, bo to uderza w samo serce tej ideologii. Co jej zdaniem jest ważniejsze, albo bardziej fundamentalne od samego chcenia? Gdzie w tej całej układance jest miejsce na realne działanie, na branie odpowiedzialności, na te wszystkie, no, niewygodne odczucia?
Ona twierdzi, że samo chcieć jest iluzją, a przynajmniej iluzją, jeśli nie jest poparte pracą. Odrzuca ideę magicznej różdżki i zamiast tego proponuje bardzo obrazową i moim zdaniem naprawdę potężną metaforę, która staje się jakby kręgosłupem całego tego wywodu. Mówi o życiu jako o kartce papieru. I to jest chyba klucz do zrozumienia jej myśli. No bo na początku wyobrażamy sobie idealną, białą kartkę, wyjętą prosto z ryzy. Ona symbolizuje ten potencjał, tę obietnicę czystego startu. Ale nikt z nas nie przechowuje życia w sterylnym archiwum. Autorka pisze, że bierzemy tą kartkę, wrzucamy ją do torby, wystawiamy na słońce, wiatr, czasem zmoknie na deszczu.
I to jest genialne w tej metaforze. Te wszystkie ślady, plama od kawy, zagięty róg, odcisk brudnego palca, to nie są defekty. W jej ujęciu to jest dowód. Dowód na to, że życie jest przeżywane, a nie tylko, wiesz, obserwowane z boku. Każdy ślad to jest zapis jakiegoś doświadczenia, więc celem nie jest utrzymanie kartki w nieskazitelnym stanie, bo to by oznaczało, że...
Że nigdy nie opuściła bezpiecznej szuflady.
Dokładnie. Celem jest posiadanie kartki zapisanej historiami.
Więc mamy tę naszą kartkę, trochę pogniecioną, z różnymi plamami.
I co teraz? Autorka sugeruje, że w tym momencie stajemy przed fundamentalnym wyborem, prawda?
Tak, to jest moment prawdy. Mamy, mówiąc w skrócie, dwie opcje. Pierwsza, taka aktywna, możemy tę kartkę zacząć świadomie pielęgnować. Suszyć, gdy zmoknie, próbować delikatnie wyprasować zagniecenia, czyścić plamy. A druga opcja, pasywna.
Chowamy ją za szybę.
Właśnie. Możemy włożyć ją za szybę, udawać, że jest idealna, ignorować jej obciążenia i skupiać się tylko na uśmiechu.
Ale wiesz, zastanawiam się, czy to chowanie się za szybą to zawsze jest zły wybór. Czytając to, że może czasem, po jakimś naprawdę ciężkim doświadczeniu, potrzebujemy takiego okresu ochronnego, zanim w ogóle będziemy gotowi, by dotykać trudnych stanów. Czy autorka nie jest tutaj zbyt surowa, stawiając nas od razu przed takim ostrym wyborem?
To jest świetne pytanie, bo dotyka sedna psychologii radzenia sobie z trudnościami. Mówiąc wprost, to chowanie za szybą to jest po prostu mechanizm obronny, unikanie. I mechanizmy obronne, one nie są z natury złe. One powstają po to, żeby nas chronić, żebyśmy się nie rozpadli pod naporem bólu czy lęku. Pozwalają przetrwać.
Aha. Problem zaczyna się wtedy, gdy to tymczasowe schronienie staje się naszym stałym adresem.
Czyli kiedy ta szyba staje się murem. Dokładnie. Kiedy przestajemy podejmować próby wyjścia zza niej. Autorka nie ocenia samego faktu schowania się, ona wskazuje na długofalowe konsekwencje. Mówi, że ta kartka idzie z nami dalej przez kolejne dni, a nawet, używając jej słów, później wcielenia. I niezależnie od tego, jak zinterpretujemy to ostatnie słowo, przekaz jest jasny. I kończy to zdaniem, które jest kwintesencją osobistej odpowiedzialności. Jak o nią zadbasz, tak będzie wyglądał twój świat.
To dbanie jest kluczowe. To nie jest jednorazowy akt, tylko proces. I ten proces, jak rozumiem, może pójść w dwóch różnych kierunkach. Autorka pokazuje dwie ścieżki reakcji na tę naszą zapisaną kartkę.
Tak. I one są przeciwieństwami. Pierwsza ścieżka to wdzięczność. Ale nie taka powierzchowna wdzięczność, o której czytamy w popularnych postach. To głębokie uznanie dla całej historii zapisanej na kartce. To umiejętność spojrzenia na plamę po deszczu i pomyślenia: tak, zmokłam, ale dzięki temu nauczyłam się nosić parasol. To jest akceptacja, że zarówno ślady słońca, jak i ślady burzy składają się na to, kim jesteśmy dzisiaj.
A druga droga?
Druga droga to złość. To pielęgnowanie żalu, rozdrapywanie starych ran. To jest energia skupiona na przeszłości, na poczuciu krzywdy, na tym, kto i dlaczego zostawił na naszej kartce brudny ślad.
To jest tkwienie w miejscu. I co bardzo ważne, autorka podkreśla, że to też jest wybór. To nie jest coś, co nam się po prostu przydarza. To jest postawa, którą świadomie lub nie podtrzymujemy.
Wiesz co, zastanawiam się jednak, czy ta metafora nie staje się trochę zbyt uproszczona w obliczu prawdziwej, głębokiej traumy? Czy potworne zranienie to jest tylko plama od deszczu, którą można jakoś wyprasować? A może to jest rozdarcie kartki na strzępy? Jak ta metafora radzi sobie z takimi skrajnymi doświadczeniami, które wydają się nieodwracalne?
Myślę, że to jest moment, w którym każda metafora dociera do swoich granic. I masz rację, sprowadzenie traumy do plamy byłoby trywializowaniem cierpienia. Ale jeśli pociągniemy tę metaforę dalej, to może trauma nie jest plamą, a właśnie rozdarciem. Albo dziurą wypaloną ogniem. I wtedy dbanie o kartkę nie polega na udawaniu, że rozdarcia nie ma, polega na czymś zupełnie innym. Może na sklejeniu jej w technice kintsugi, gdzie pęknięcia podkreśla się złotem.
Czyniąc z nich element historii.
Tak, a nie powód do wstydu. Może polega na zaakceptowaniu, że nasza kartka ma teraz inny kształt. Proces jest o wiele trudniejszy, ale zasada pozostaje ta sama. Konfrontacja i integracja, a nie zaprzeczenie.
To zmienia perspektywę. Czyli celem ostatecznie nie jest powrót do stanu idealnej białej kartki. To byłoby niemożliwe. I w gruncie rzeczy oznaczałoby wymazanie całego swojego życia. Celem jest coś innego.
Celem jest świadomość, świadome życie z tą kartką, którą mamy. Chodzi o to, by znać swoje zapisy, rozumieć je, wiedzieć, skąd pochodzą. I tu dochodzimy do jednego z najgłębszych fragmentów tego wstępu. Autorka pisze, by rozpoznać, co było twoje, a co nie.
To zdanie mnie zatrzymało na dłużej. Bo ono sugeruje, że nie wszystkie ślady na naszej kartce są nasze. Niektóre zostawił na nas wiatr, deszcz albo inni ludzie. Ale jak w praktyce mamy odróżnić ślad, który nanieśliśmy sami, od tego, który jest na przykład odciskiem cudzych oczekiwań albo wynikiem jakiegoś przypadkowego zdarzenia?
To jest praca na całe życie. Myślę, że chodzi tu o proces odklejania od siebie narracji, które nie są nasze. Ile razy łapiemy się na tym, że dążymy do czegoś, bo tak wypada. Dbaniem o kartkę jest wtedy wzięcie lupy i przyjrzenie się każdemu śladowi.
Czy to jest moje? Czy to naprawdę ja? Czy to jest zgodne z moim wewnętrznym po co i dlaczego?
To jest, wiesz, odzyskiwanie własnej historii.
I to wszystko brzmi jak ogromna, przytłaczająca praca. Ale bardzo podoba mi się, jak autorka kończy ten wstęp. Nie zostawia nas z poczuciem, że musimy natychmiast rzucić wszystko i zacząć jakąś wielką rewolucję w swoim życiu. Daje bardzo ludzką, pełną ciepła radę.
Nie wszystko naraz, nie wszystko z głowy, ale powoli ze sobą. To jest przepiękne i niezwykle mądre.
To jest antyteza współczesnej kultury lifehacków, która obiecuje zmianę w 5 prostych krokach. Nie wszystko z głowy mówi nam, że tego nie da się czysto intelektualnie przeanalizować i rozwiązać. To musi być proces odczuwania, bycia ze swoim ciałem, ze swoimi emocjami. To wymaga zejścia z poziomu myśli do poziomu czucia.
A to powoli ze sobą to jak balsam na duszę w świecie, który krzyczy szybciej, więcej, lepiej.
To przypomina mi różnicę między pracą mechanika a pracą ogrodnika. Ta rada autorki to jest właśnie zaproszenie do bycia dla siebie takim cierpliwym ogrodnikiem, a nie surowym mechanikiem, który ciągle próbuje coś w sobie naprawić.
Podsumowując, ten krótki wstęp to naprawdę mocne zaproszenie do przemyślenia naszego podejścia do życia. Kluczowe przesłanie wydaje się takie, że życie nie polega na unikaniu śladów, na dążeniu do sterylnej perfekcji, ale na świadomym i odważnym podchodzeniu do naszej często pogniecionej, zapisanej kartki. Zmiana nie jest magicznym aktem woli. To świadomy, czasem trudny proces, który wymaga działania, odpowiedzialności i przede wszystkim konfrontacji z samym sobą.
Autorka zachęca, by rozpoznać, co było twoje, a co nie. To prowadzi do bardzo osobistego pytania, które każdy może sobie zadać. Gdyby teraz spojrzeć na swoją symboliczną kartkę, na całą swoją historię, to który ślad, ten konkretny ciężar nie jest nasz do noszenia?
Dziękuję za wspólną chwilę w przestrzeniach istnienia. Jeśli czujesz niedosyt, książka jest dostępna na stronie dorotatuitam.pl. Do następnego spotkania.